Drohiczyn, zamek nieistniejący, ale ma piękne wzgórze, z którego widać meandrującą rzekę Bug. Bardzo stare miasto, ponieważ w, w, w kronikach ruskich już jest wzmiankowane w tysiąc trzydziestym ósmym roku, natomiast w naszych pisanych polskich w tysiąc sto czterdziestym drugim. W tysiąc dwieście trzydziestym siódmym jest siedzibą braci Dobrzyńskich, którzy wraz jeszcze z templariuszami nawet bronią granicy całego świata chrześcijańskiego od wschodu. Jeżeli chodzi o trzynasty wiek, również jest areną walki, przechodzi między ręce Rusinów, tutaj właśnie Daniela Romanowicza, który został koronowany w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku, Wielkiego Księstwa Litewskiego, no i właśnie tutaj w czasach Jagiełły dostaje się w, w granice Polski. W czternastym wieku Drohiczyn dostaje się w ręce książąt mazowieckich, natomiast w piętnastym roku jest w granicach Litwy i w szesnastym był stolicą województwa podlaskiego. W wyniku rozbiorów znalazł się w granicach Rosji, natomiast w siedemnastym wieku na Górze Zamkowej istniał dwór królewski, który mieścił sąd, natomiast jak większość zamków w siedemnastym wieku został zniszczony, popadł w ruinę. Rozbierali go oczywiście miejscowi chłopi, no i niestety właśnie również nurt rzeki, który podmywał to wzgórze zamkowe, doprowadził do jego zniszczenia. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku znaleziono pozostałości jakiegoś podziemnego korytarza, natomiast jest też pewna legenda, że mogli templariusze tutaj umieścić część swoich skarbów, dopływając statkami nie tylko do Czerwińska nad Wisłą, ale również tutaj Bugiem do tego miejsca, chociaż jest to wątpliwe.